Halo, halo, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Nazywam się Daniel, mieszkam w Irlandii tutaj już kilka lat. Dzisiaj znajdujemy się, jest piękna niedziela, jest pogoda, 13 stopni. 13 stopni ciepła mamy. Jest już końcówka lutego, ale wiosna trochę przyszła do nas wcześniej. Choć mimo tego, że jest 13 stopni, to mamy wietrznie. Wiatr wieje bardzo. Pokrótce w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam, tak jak wcześniej mówiłem, o platformie eToro opowiedzieć o tradingu. Czym to się wiąże. Żeby zająć się tradingiem, pierwsza podstawa, jaką Wam powiem, oczywiście to nie jest program sponsorowany, to jest z mojego doświadczenia w ciągu 2 lat, jakie nabyłem dzięki inwestowaniu. Chciałbym się z Wami podzielić. O, tu mamy. To jest w jedynym miejscowości Mullingar dojazd dla kamperów. Jeśli ktoś chce z Was odwiedzić i przyjechać tu kamperem, zapraszam Was bardzo serdecznie. Nad tym jeziorem widoki są prześliczne. Dzisiaj mamy niedzielę, widać dużo ludzi chodzi na spacer ze swoimi pupilami. Co nam daje platforma eToro? Co nam daje trading? Trading, jeśli nie, pamiętajmy, moi drodzy, pierwsze, najważniejsza rzecz, nie bądźmy łapczywi. Nagrywajmy pomału, nagrywajmy, mówię, wygrywajmy pomału. Żeby wygrać na platformie eToro, trzeba to wszystko niełapczywie, pomału. Tu jest mały park, gdzie się znajdujemy nad jeziorem, a tam jest dalej kamper. Pole kamperowe.
Tak jak Wam wspominałem wcześniej, pamiętajcie, żebyście nie byli łapczywi, nagrywali pomału wszystko. Jeśli zainwestujemy zbyt wielkie środki, możemy szybko je stracić. Nagrywajmy w granicy 100 euro. Ja bym chciał Wam się podzielić na czym. Dzisiejsze czasy, mamy początek lutego, wiadomo, jest umowa, która Donald Trump w Rijadzie chce zawrzeć z prezydentem Putinem o porozumienie na Ukrainie. Zobaczymy, śledźmy rynek, co się dzieje, to jest bardzo ważne. Jak rynek się porozumi, może to świadczyć, że kryptowaluty mogą iść w górę. Największy błąd, jaki popełniałem obecnie, co chciałbym się z Wami podzielić na platformie tradingu, na platformie eToro. Jeśli inwestujemy, jeśli gramy krótkoterminowo na kryptowaluty, te spready nie są zbyt wysokie, ale ważne jest, żebyśmy patrzyli na to inaczej. Zwracali na to, co dzieje się na rynku. Kryptowaluty mają to do siebie, że jak spadają na wykresach w ciągu roku, znam te wykresy bardzo dokładnie mojej głowy, na wykresach z tamtego roku w lutym widzieliśmy, jak kryptowaluty w ciągu miały okres 3 miesięcy spadania, później jest lekka górka i z powrotem idzie do góry. Co 4, co 5 miesięcy idzie to do góry. Znaczy to, co się dzieje na świecie. Może dziać się wiele, bo czekamy na umowę porozumienia wojny na Ukrainie. Ja moim zdaniem uważam, że to jeszcze potrwa trochę, żeby zawrzeć umowę na korzystnych warunkach. Europa ma swoje cele i nie może sobie pozwolić, że jest mniej ważna od Stanów Zjednoczonych w tym dogadaniu się. Trump na początku swojej prezydentury widzimy, że poustawiał wszystkich do swojego boku. Świadczy to o tym, że chciał pokazać, jak jest ważne, jak Ameryka jest ważna. Próbuje zmniejszyć wydatki, a to dlatego, że dużo ludzi o tym nie wie. Ameryka ma potężne długi, które rosną, rosną bardzo szybko, rosną od 2001 roku, kiedy to był Z prezydentem George'em Bushem, jak był prezydent George Bush, kiedy to był zamach w 2001 roku, jeszcze te zadłużenie było niskie, na poziomie 12 trylionów dolarów. Dzisiaj jest to 3,5 raza więcej. W ciągu 20 paru lat Ameryka się zadłużyła na kolosalną kwotę. Ten dług jest nie do spłacenia. Ludzie tego nie wiedzą, ekonomiści wiedzą to. Każdy prosty ekonomista wie, że to jest dług nie do spłacenia i możemy się domyślić, co teraz gra Ameryka. Ameryka musi grać na spadki i musi sprawić to, żeby powrócił dolar do mocnej. Dolar nie będzie już mocny. Dolar jest zadłużony i to, że mamy drugą konkurencję finansową, kraje BRICS, może sprawić to, że dolar straci znaczenie. Dlatego, że wiemy, w jakich krajach BRICS, co mamy, jakie kraje w krajach BRICS mamy. Pierwsze mamy Brazylię, kraj, który bardzo się rozwija i dosyć szybko. Kraje BRICS w 2009 zawarły porozumienie i otworzyły to. Jest to nowy system finansowy, który bardzo nie podoba się Stanom Zjednoczonym. Przystąpiła Brazylia, która bardzo się szybko teraz rozwija. Przystąpiła Chiny, oczywiście, jest to druga największa gospodarka. Jeśli chodzi o finanse, ma najbardziej rozwinięty sektor finansowy i Chiny mogą przejąć, wzbogacać się bardzo szybko. Są to fabryka świata. Jest oczywiście Rosja, bardzo duży producent ropy naftowej. Dzięki tym sankcjom Chiny, Rosja, że jest w krajach BRICS, może te sankcje tak nie odbijać się na Rosję, bo surowce są ważne w krajach BRICS. Brazylia. Następnym krajem jest RPA, które ma duże pokłady platyny. Są to kraje rozwijające się. Mają duże znaczenie teraz, ale myślę, że za kilka lat mogą mieć większe znaczenie w systemie finansowym. Dlaczego Wam o tym mówię? Mówię o tym, żebyście obserwowali na platformie eToro, w co możecie inwestować. Tak jak powiedziałem, rynek krypto jest zmienny, potrafi wzrosnąć, potrafi upaść. Musimy wyczuć ten moment, musimy wiedzieć na danej sytuacji, co się dzieje na świecie. Musimy znać to, że Dana sytuacja, która się rozwija, rozwija się bardzo szybko, jest po to, aby rynki nabrały pewności do danej sytuacji. Rynki tracą pewność do dolara amerykańskiego, dlatego znaczenie tu mają kraje BRICS. To jest dla nas ważne, żebyśmy wiedzieli. A jeśli wracając do tradingu, to główny temat tego odcinka, trading na platformie eToro. Dlaczego platforma eToro? Bo to jest poważna platforma i moim zdaniem jest to najważniejsze, żebyśmy inwestowali. Już Wam wcześniej wspominałem, jeśli nie widzieliście, to możecie powrócić do moich odcinków. Możecie tam zobaczyć na platformie eToro, jak można inwestować. Tak jak Wam mówiłem, nie bądźcie łapczywi, można w to nagrać. Moim zdaniem uważam, że pomaleńku, małymi kroczkami, inwestując małe pieniądze, możemy nagrać. Trading polega, że tu mamy szybko inwestować. Tak jak ja wcześniej mówiłem, najlepiej jest nagrywać na metalach szlachetnych. Metale szlachetne są mocne. W poniedziałki, wtorki, kiedy rynki się otwierają, są napełnione czasem złymi wiadomościami po weekendzie i metale szlachetne mogą upadać, ale najczęściej zdarza się, że pod koniec, do zamknięcia giełdy tygodniowej mogą wzrastać. Zwróćmy uwagę na złoto, które już jest w granicach prawie za uncję 3000 dolarów. W moich odcinkach mówiłem Wam, żebyście inwestowali i kupowali złoto. Złoto pozwoli nam uchronić się przed nowym systemem finansowym. Co to oznacza, że nowy system finansowy jak będzie, będzie oczywiście krach. Ten krach, który się do nas zbliża, ja uważam, że może to być maj, może czerwiec, może lipiec, może okres letni, może ciężko jest opowiedzieć, kiedy to będzie, bo sam nie znam tego terminu i daty. Patrzę to po wykresach i obserwuję z mojego ekonomicznego punktu widzenia. Wygląda, że to już jest bardzo niedługo i tak musi być. Stany Zjednoczone muszą wydostać się z tarapatów, tak jak wcześniej mówiłem, są bardzo zadłużone i muszą się z tego wydostać. Normalni ludzie nawet nie patrzą na długi Stanów Zjednoczonych i nawet nie porównają do PKB, czy to jest możliwe do spłacenia. Ludzie myślą, że Ameryka sobie z tym poradzi, ale widzicie, co robi Trump, szuka pieniędzy, chce wystawić rachunek dla Ukrainy 500 bilionów dolarów za pomoc. Dlaczego to się dzieje? Dlatego, że Ameryka teraz szuka pieniędzy. Zdaje sobie sprawę to, że jest bardzo zadłużona i jeśli straci znaczenie, nie będzie w stanie spłacić swojego długu. Ale ma jedno wyjście. Ma jedno wyjście, może przejść na rynek krypto, musi Oznajmić, że wchodzi inną walutę. Żeby wykupić rezerwy krypto czy innej waluty, jak na przykład bitcoina, potrzebne jest bardzo dużo gotówy, dużo zainwestowania. Ameryka może zainwestować to po upadku dolara, może zainwestować dane środki i wzmocnić go przyjściem drugiego dolara, nowego systemu. Może być wymiana systemu, które to Stany na pewno mają taki plan i świadczy o tym wypowiedź Powella, który świadczy o tym, że może tak być. Dlatego, jeśli interesujecie się tradingiem, powinniście zwracać na to uwagę. Jest to bardzo dobre, żebyście nagrywali trochę środków finansowych, żeby wam pomogły. Nie tylko pracą człowiek żyje, kto nie inwestuje, ten nie bogaci się. W dzisiejszych czasach pamiętajcie, żebyście mieli metale szlachetne, żebyście mieli obrót w metalach szlachetnych, w złocie, nawet i w srebrze. Uchroni to was od złego kryzysu. Trading pozwala mi, że uczę się wszystkiego i dzielę się z tym z wami, żebyście wiedzieli, że pozwoli to wam zarobić pieniądze. Obserwujemy rynek akcji, choć dla mnie to rynek trakcji jest ciężki, bo widzimy Rolls-Royce przez 6 miesięcy akcje wzrosły prawie 250%. Świadczy to, że rynek akcji jest przepchany, dlatego ja w to nie inwestuję. Nie będę wkładał tam gotówki w rynek akcji. Dla mnie najważniejsze są surowce, metale szlachetne. Metale szlachetne. Surowce, jak widzimy, ropa bardzo upada. Tak jak Trump zapowiedział, że ropa będzie upadała. Ropa spada, dlatego to, że zwiększył produkcję ropy i wpuścili ropę na rynek. Moim zdaniem jest to krótkoterminowe, ropa będzie rosła. Jeśli konflikt zaostrzy się na Bliskim Wschodzie, a świadczy o tym, że to, co teraz Trump robi, to jest przed wojną dogadanie się, to jest dogadanie po to, żeby mieć pole, Izrael, żeby miał pole do konfliktu zbrojnego na Bliskim Wschodzie. On już ustalił, że będzie atakował Iran.
I tego nie da się zatrzymać. Chodzi o nowe terytoria, o nowe ziemi Izraela. Historia zmienia się na naszych oczach. Żebyście wiedzieli o tym, że historia się zmienia, już to nie powróci do tego momentu. Ostatni 2019 rok to był ostatni rok, w którym nic się nie zmieniało. Później w 2020 przyszła zaraza, która zmieniła wszystko. Zaczęły się przestoje w fabrykach, wszystko było lockdowny, wszystko zamknięte. Państwa wydały na to środki, pobudziło to inflację, która jest do teraz. Czy to upadnie? Ja myślę, że inflacja bardziej się jeszcze nakręci przez konflikty zbrojne. Choć po pandemii mamy fabryki, które produkowały dużo mało, bo były pozamykane. Zachęcam Was, żebyście zwracali na to uwagę, co dzieje się na świecie, żebyście byli blisko i inwestowali. Zajęli się inwestowaniem, tradingiem. A na pewno, jeśli posłuchacie mnie, sprawi to, że wasze środki finansowe będą z wami dłużej i w jakiejś części uchronicie się od tego, co nadchodzi, od tego resetu. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Zapraszam na kolejne odcinki, na inne tematy. Cisza i spokój. Nie ma nic lepszego, jak być w kontakcie z naturą. Irlandia jest pięknym krajem. Ma w sobie dużo natury. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Cześć, trzymajcie się. Zapraszam na kolejne.